Dzień dobry Państwu, z tej strony Sławomir Grochowina. Chcę pokazać pewne informacje, być może dla Państwa przydatne. Tematy w chwili obecnej będzie taki cykl tematów poświęconych aminokwasom. Czym są w ogóle aminokwasy i dlaczego warto się nad nimi pochylić? Tak samo jak witaminy czy pierwiastki śladowe, mikro, makroelementy, tak również aminokwasy są dla naszego organizmu niezbędne. Jeżeli byśmy budowali dom, szanowni Państwo, układali cegłę do cegły, to powstanie mur. I dla nas aminokwasy właśnie są takim murem. My potrzebujemy cały czas uzupełniać niedobory tychże właśnie aminokwasów. Pozwolę sobie, szanowni Państwo, pokazać na slajdach informacje dotyczące właśnie czym są aminokwasy. W pierwszej kolejności W pierwszej kolejności chciałem zacząć od L-ornityny, czyli organicznego związku chemicznego z grupy alfa-aminokwasów. Dlaczego on jest taki istotny? Musicie Państwo wiedzieć, że nasz organizm również potrzebuje czegoś do oczyszczania organizmu, czyli składników niezbędnych, żeby właśnie ten organizm właściwie funkcjonował. Tutaj będę zawsze sugerował też robienie odkwaszania organizmu, oczyszczanie, pełny detoks. To wszystko jest istotne. My przez lata gromadzimy różnego rodzaju, powiedzmy, toksyny w organizmie, które się kumulując doprowadzają do stanów zapalnych. Kilka aminokwasów odpowiada również za to, żeby eliminować ten zanieczyszczenia w organizmie, czyli przeprowadzają nasz detoks, ale i również eliminują stany zapalne organizmu, które powstają wskutek niedoborów właśnie tychże aminokwasów. I teraz proszę zwrócić uwagę, że L-ornityna pełni rolę w cyklu ornitynowym, czyli mocznikowym. Co to oznacza dla nas? No, nic więcej jak właśnie oczyszczanie organizmu. I teraz proszę popatrzeć, L-ornityna bierze udział w metabolizmie, powstaje z L-argininy, czyli też aminokwasu. I to jest najważniejsze. O L-argininie generalnie będę osobny materiał nagrywał, bo to jest tak rozległy temat L-arginina, że warte jest osobnego materiału. Ponad dwadzieścia powodów jest, dla którego powinniśmy sięgać po L-argininę. Dlatego między innymi właśnie powstawanie L-ornityny z L-argininy. To jest bardzo istotny aminokwas dla naszego organizmu pod wieloma względami. Teraz proszę zwrócić uwagę, że arginaza jest enzymem zawierającym w swojej cząsteczce mangan. Z manganem jest tak, że on jest pierwiastkiem, który generalnie jest ciężko przyswajany przez organizm, trudno go znaleźć w pożywieniu. Nie każdy z nas również na przykład je mięso, czyli osoby, które są weganami, muszą szukać w innych rozwiązaniach tego manganu. Niedobory manganu są dla nas niekorzystne. Oczywiście nadmiar manganu jest szkodliwy, więc suplementacja manganem powinna być no, bardzo zrównoważona. Powinniśmy bardzo starannie dobierać właśnie tą suplementację. W mojej ocenie najlepszym źródłem akurat suplementacji jest serwatka. Bardzo dużo osób, naszych przodków, stale korzystało z serwatki. Serwatka jest białym cudem, to jest żywność funkcjonalna. Przez nas niestety bardzo zapominana i odrzucana. I teraz zwróćmy uwagę, szanowni państwo, że jeżeli popatrzymy na nasz organizm, to L-ornityna bierze udział w dwóch takich najważniejszych procesach oczyszczania organizmu, czyli detoksu. Jest tutaj powiązane to ściśle z syntezą glutaminy i syntezą mocznika. Udział oczywiście L-ornityny wspomaga L-asparaginian, czyli dwa najważniejsze aminokwasy, jeżeli chodzi o syntezę glutaminy i syntezę mocznika. Wspomaga zatem organizm w walce z takimi chorobami jak stłuszczenie, marskość czy przewlekłe stany zapalne wątroby. Uważam, że to są akurat bardzo istotne informacje i warto dlatego stosować suplementację zawierającą akurat L-argininę. I wydaje się odpowiedź prosta, czy korzystać z tego, czy nie. Jak już zaznaczyłem, najlepsze źródło dla nas akurat tychże właśnie aminokwasów jest w serwatce. Jeżeli, szanowni państwo, nie macie dostępu do serwatki, nie kupujecie jej, sugeruję w tym momencie produkt proteinowy Active Protein firmy NaturDay, gdzie jest pełny właśnie ten profil aminokwasów. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, skontaktuj się z osobą, która pokazała Tobie właśnie te, ten produkt, tą prezentację. Active Protein, proszę Państwa, jest wyprodukowany pod ścisłym nadzorem. To są polskie laboratoria, polskie zakłady produkcyjne. Firma NaturDay siedzibę ma na Śląsku. W związku z tym do dyspozycji jest bardzo fajny produkt. Produkt, który stosuje się w oknie anabolicznym. To jest też bardzo istotne, bo proteiny lubią w tym czasie być wchłaniane przez organizm, czyli bezpośrednio po wysiłku do trzydziestu minut. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś ma pytania, zapraszam do tych pytań i kierować również pytania do osób, które Wam pokazały tą prezentację lub bezpośrednio do mnie, autora tego nagrania.